Witam was, yeah! Witam was pięknie, moi drodzy. Witam was pięknie w nowym odcinku Wolfensteina trzy D. Oczywiście ostatnio nie mieliśmy Ostatnio nie mieliśmy żadnego odcinka, a wynikało to... Oj. A wynikało to z tego, że po prostu miałem pewne malutkie problemiki z komputerem i i materiał, który wam nagrałem, yy, poszedł się chrzanić troszeczkę. Tak z deka. Ale miałem farta przed chwilą i to ogromnego. O co chodzi? No znaczy sami widzicie, że w poprzednim odcinku bodajże skończyłem na... Oj, przepraszam, skończyłem na piątym levelu. Jakoś tak, na piątym chyba, bodajże levelu. Skończyłem poprzedni odcinek. Mm. O ile dobrze pamiętam, natomiast e, tutaj już jest siódmy level. No po prostu trochę materiału mi ucięło. Ale to nic strasznego. Przecież nie takie rzeczy widzieliśmy już u VVITCHAVENa, prawda? Wydaje mi się jakoś, że jakoś nikt specjalnie z tego powodu cierpieć nie będzie. Moi drodzy, na przykład teraz chciałbym wam opowiedzieć też trochę, korzystając z możliwości, o tym, to znaczy, albo powiem wam, jaka jest prawda. Nie tyle mi ucięło, znaczy miałem problemy z kompem, to jest inna rzecz. <laughs> Ale poprzedni materiał, jaki miałem nagrany, miał za dużo, nie miałem save'u już. A poprzedni materiał, jaki mam nagrany, było w nim sporo treści politycznej. I po prostu była to dosyć taka niemiła treść polityczna, prawdziwa, aczkolwiek są ludzie, którzy mogliby się czuć urażenia. Ja stwierdziłem, że za bardzo już nie będę w swoich zagrajmy poruszał tematów czy to politycznych, czy to religijnych, bo W dzisiejszym świecie takich tematów mamy bardzo niebezpieczne czasy i takich tematów, moi drodzy, lepiej nie poruszać, naprawdę. Jak chcecie cieszyć się w miarę spokojnym życiem, nie poruszajcie takich tematów. Za to tematem, który sobie poruszymy, to będzie temat, jakie gry po dwa tysiące dziesiątym roku dostały ode mnie dziesiątkę. Bo już mówiłem o grach pomiędzy dwutysięcznym a dwa tysiące dziewiątym rokiem. No a teraz czas na czas dwa tysiące dziesiąty aż do teraz, prawda? Jakbyśmy tak patrzyli na te czasy teraz, to moi drodzy, to moi drodzy, jakbyśmy mieli patrzeć teraz na te czasy, co teraz są, to mamy po dwa tysiące dziesiątym roku, poczynając od dwa tysiące dziesiątego, no to dziesiątki. Które gry mogły dostać ode mnie te dziesiątki? Na pewno grą, która zasłużyła sobie u mnie na dziesiąteczkę, totalną dziesiąteczkę. Początkowo dawałem dziewiątkę, potem jednak zmieniłem swoje zdanie. To była, e, to był Singularity. To był Singularity. Singularity jak najbardziej zasługiwał na tą dziesiątkę. Początkowo dawałem mu dziewiątkę, potem natomiast zmieniłem troszeczkę zdanie, ze względu na to, że Singularity był bardzo niedocenionym produktem, ale był, był niedoceniony nie przez, nie tyle przez ludzi, bo ludzie, ludzie lubili grać w Singularity. Ja widzę, że są bardzo po, yy, pozytywne opinie na temat Singularity, ale o co chodzi? W Singularity w ten projekt nie wierzyli sami twórcy. Samo Raven Software według mnie za bardzo nie wierzyło w swój czołowy projekt, jakim był właśnie Singularity. A to był błąd. To był błąd, bo Singularity był grą, która... No ja osobiście jedyny minus, jaki zauważyłem w Singularity, to był brak save'ów. A wiecie, że u mnie brak save'ów to jest jednak ten punkt, za który obniżam ocenę. Aczkolwiek na ogół obniżałem ocenę, no powiedzmy tak, bo powiem tak, jeżeli checkpointy są w miarę rozsądnych miejscach i człowiek nie musi nie wiadomo ile się namęczyć, żeby dojść od checkpointu do checkpointu, to wtedy brak save'ów można wybaczyć. Tak jak to miało miejsce na Mirror's Edge, jak to miało miejsce na Bad Company dwa, jak to miało miejsce na Wolfensteinie dwa tysiące dziewięć, na Fearze dwa, czy właśnie na Singularity, czy Devil May Cry'u też. No i tutaj właśnie przechodzę do kolejnego punktu, a mianowicie druga gra, która dostała ode mnie dziesiątkę.
Ale dostałem w pyszczek. Ja dostałem troszeczkę w mordeczkę i jest pięknie. Druga gra, która ode mnie dostała dziesiątkę, ale taką już pełną gębą, no bo tak jak mówię, Singularity to była gra, która u mnie dostała dziesiątkę na zasadzie... Na takiej samej zasadzie, na jakiej mógł ją dostać Bulletstorm, aczkolwiek jej nie dostał, w moim przekonaniu. Singularity dostało na takiej właśnie zasadzie, to była taka naciągana dziesiątka, ale takie pełne gry, które po prostu po przejściu ich już wiedziałem, że to są, to są naprawdę kulty. To był na pewno Devil May Cry z dwa tysiące trzynastego roku. To jest gra, która po prostu jest dla mnie perfekcyjna pod ka-, w każdym calu. To jest gra, w którą grając, e, czułem się tak, jakbym klepał, prawda, jeszcze w stare gry na PlayStation jeden. Jest mało takich gier, które dają wam ten taki niesamowity feeling powrotu do przeszłości, że dostajecie niby nową produkcję w nowym opakowaniu. Wszystko jest całkowicie nowe, aczkolwiek macie poczucie tego, tego mocarstwa, nie? Tej potęgi. Teraz ja tu miałem problem zresztą wcześniej z przejściem tego, a teraz nie jest lepiej. Gdzie ja tutaj miałem drzwi do wyjścia? Chyba wiem, jeszcze jednego miejsca nie odnalazłem. To był big mistake. No, tak jak mówię. Devil May Cry pod względem audiowizualnym jest dla mnie perfekcyjny, czyli muzyka, udźwiękowienie gry oraz yy, wiecie, cała ścieżka dźwiękowa. Yy, muzyka robiona przez yy, Combichrist. I jeszcze jeden na N bodajże, świetny zespół, którego nazwę zawsze zapominam, no ale trudno. Pamiętałem o tej nazwie cały czas, nagle ją zapomniałem. Następny to jest właśnie następny element, jaki wpływa na to, że dałem tej grze dziesiątkę. To jest oprawa także nie tylko audio, ale i wizualna, prawda? Tak jak powiedziałem, oprawa ogólnie audiowizualna. Ale żeby być dokładniejszym, design poziomów. Już nie chodzi nawet o jakość samych grafika jako jakość tekstur. Chodzi o grafikę jako po prostu design tych poziomów i pomysłowość autorów. Pomysłowość level designerów. To jest coś niesłychanego, to co oni zrobili w tej grze.
Muszę teraz znowu iść tutaj. W ten sposób. Aha, i tutaj tak. No niestety muszę się mapką posłużyć i obrotówką. Yeah. Posłużmy się mapką i obro... O Boże. Zostałem zdjęty. No, design poziomu. Następnie fabuła. Naprawdę świetny pomysł pokazania tego, jak do tego doszło, prawda? Jak powstał ten cały Dante. Było to naprawdę coś niesłychanego dla mnie. I sposób ukazania tego. Wiecie, ta gra jest po prostu tak perfekcyjnie wykonana. Ta fabuła, od, od strony merytorycznej, fabularnej, od audiowizualnej, yy, klimat, no wszystko po prostu jakby miał oceniać, wszystko idzie na sto procent moi dro- na mojej drodze. Dlatego naprawdę byłem pod ogromnym wrażeniem Devil May Cry'a, w szczególności, że bardzo sceptycznie do niego podchodziłem. Bo nie rozumiałem, co to jest w ogóle Dante z takimi czarnymi włosami, prawda? Bardzo mi się też podobało to, że odeszli od tego takiego schematu anim, jak to miało miejsce w czwartej części. Oczywiście to też fajne było to, co było w czwartej części czy trzeciej. To taki ten charakter anim, ale to, co zrobili goście, to mi się bardziej podobało. Po prostu bardziej mi się... Jakoś bardziej mi to podeszło. Ja tu w ogóle chodzę po tym poziomie tutaj i, i po prostu sam się po trochu zastanawiam, co ja tu w ogóle robię. Powinienem iść bardziej tutaj. Że idźmy w ten sposób, o. No i to jest właśnie Devil May Cry. Kolejnym produktem, który dostał ode mnie dziesiątkę, taką pełną gębą. Bo tak jak mówię, no Singularity to jest taka dziesiątka naciągana, bardziej nawet dziewięć, dziewięć i pół, no nie? No, ale powiedzmy, dajmy na to, machnijmy ręką dziesiątka. Yy, ze względu na to, że szanuję po prostu produkty, które coś sobą reprezentują, a nie wierzy, nawet ich własni twórcy nie wierzą w ich sukces, tak jak powiedziałem. Natomiast kolejnym produktem, produktem po Devil May Cry, po kolejną grą, która dostała u mnie dziesiąteczkę, to był oczywiście X COM Enemy Unknown, który jest także perfekcyjny w każdym calu. Który jest niby inny niż pierwsze U F O, a jednak yy, grając w niego towarzyszy ten sam feeling. Praktycznie ten sam klimat. Czułem się tak, jakbym się cofnął dwadzieścia lat do tyłu i grał w tego samego U F O.
W U F O jeden. To jest po prostu, wiecie, no... Albo patrząc na to, jak mój brat grał, bo w sumie przyznam się, że bardziej to patrzyłem, jak mój brat grał w U F O jeden, niż sam w niego grałem. Sam też coś tam w niego klepałem. Oczywiście, jak najbardziej. Ale więcej to się właśnie polegało na patrzeniu, jak mój braciszek w to grał. Podobnie zresztą było z Reunionem. No i... Oprawa oczywiście graficzna tej gry nie, nie wiadomo jaka, ale w tej grze nie chodziło o grafikę. Wiadomo, że jak na, kurde, strategię, no to grafika i tak była fajna, całkiem ładna. Poza tym ta gra pokazała, że na silniku Unreala można naprawdę stworzyć coś więcej jak strzelankę F P P. Ta gra naprawdę w pełnej okazałości pokazała, że można na tym silniku stworzyć coś więcej. Oczywiście no, fabuła, klimat tej gry, to wszystko powoduje i samo to, że można ją było naprawdę nazwać remake'iem. Jest to jedna z nielicznych gier, które można nazwać prawdziwymi remake'ami gier, na których zostały oparte. Nie, nie ma tutaj wycierania sobie dupy marką, prawda? Nie zauważycie tego. Właśnie nie pamiętam, gdzie tutaj było to wyjście zafajdane. No way. Zobaczyć, tu się idzie tak, tak, tak. Później tam. Nigdy nie lubiłem tego poziomu. Ten poziom był tak beznadziejnie skonstruowany, że po prostu głowa boli. Głowa boli, moi drodzy. Nie widziałem nigdy wcześniej bardziej beznadziejnie skonstruowanego poziomu niż to, co goście tutaj zrobili. Autentycznie. No oczywiście po, no i po U F O Enemy Unknown, znaczy X COMie Enemy Unknown, kolejną pozycją, która u mnie oczywiście dostała dziesiąt, pełną gębą dostała tą dziesiąteczkę. Sorry, że biegam tak z tą mapką, ale inaczej się nie da. Był oczywiście Far Cry Blood Dragon. <laughs> Jak pamiętacie moje zagrajmy, miałem, przeżywałem euforię grając w tą grę. Blood Dragon to jest tytuł, to jest esencja lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. To jest esencja lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Ktoś, kto grał w tą grę, naprawdę Ktoś, kto grał w tą grę, naprawdę wiedział, co to znaczy lata dziewięćdziesiąte i osiemdziesiąte. A w końcu wyjście. Tak jak mówię, ten poziom był tak absurdalnie zbudowany, że się bardziej po prostu nie da. No, Blood Dragon. Blood Dragon to była gra, która ode mnie na wstępie dostała dziesiąteczkę. To znaczy na wstępie. W sumie to pamiętam, że miałem drobne ale do tego tytułu, z czymś tam związane. Nie wiem, czy to było, chodziło o save, ale potem jak stwierdziłem, pamiętam, że przyszedł taki poprzełom na, w ciągu ostatnich paru miesięcy w moim życiu, w którym stwierdziłem, że jednak nie każda gra, gra nie musi posiadać opcji load save, żeby była świetna. Tak samo na taką swego rodzaju dziesiątkę u mnie zasłużył y, chociażby zasłużył sobie chociażby yy, moi drodzy, yy, Sniper Elite V dwa, w którego przecież też sporo grałem. I niewystawienie mu dziesiątki byłoby z mojej strony grzechem. Ale to była bardziej taka moja osobista dziesiątka. To była pod-, sytuacja podobna jak Singularity. Bardziej to bym się tutaj... Bardziej bym tu stwierdził, że takie dziew-, mocne dziewięć i pół na dziesięć, prawda? Czy tam dziewięćdziesiąt pięć procent na sto niż, niż ta pełna dziesiątka. Ale tak jak mówię, takie pełne dziesiątki to Devil May Cry, X COM Enemy Unknown i Blood Dragon. To są trzy gry, które w przypadku których wystawiałem dziesiątkę od tak, po prostu widząc te gry, przechodząc je nawet raz, gdzie przeszedłem je już po kilka razy każdą, to naprawdę wiedziałem, że to jest to, jest to, to jest to, moi drodzy. Tytułem natomiast... Ach. Tytułami, którym natomiast nie udało się dostać dziesiątki, nawet nie udało się zahaczyć o tą dziesiątkę, to były na przykład gry takie jak, jak Rage, który, którego mimo, że przeszedłem z sześć czy siedem razy, To jednak z powodu tego, co się działo z tymi save'ami, nie save'ami, tylko teksturami i brak ostatecznego bossa, co powodowało u mnie swego rodzaju niesmak, to spowodowało, że nie dostał takiej oceny, jakiej dostał. Dobra, ja tu już będę musiał kończyć, moi drodzy. Bulletstorm nie dostał dziewiątki nawet u mnie, ponieważ mimo że był grą świetną, to jednak czułem takie... Miałem za bardzo związane ręce w tej grze. Takie miałem wrażenie, grając w nią. Nie czułem jakiejś takiej swobody za specjalnej. Ani się, ani nie było to jakoś, nie, nie, niby można było fajnie mordować i tak dalej, ale nie było tej takiej swawoli, że tak to ujmę, jak na Painkillerze, że można sobie skakać po bokach, gdzieś tam biegać tutaj. Te różne takie, no te, te, te bronie były za bardzo przebajeżone, za bardzo ta gra była przebajeżona, mimo że świetna, to jednak przebajeżona. Dobra, będę kontynuował temat w następnym odcinku i bywajcie.